Cześć, siemanko, witajcie, z tej strony Farmer z Wielkopolski i witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na kanale po dziesięciu dniach niestety też przerwy. Witam Was serdecznie na, na moim kanale, ale nie na mojej farmie, tylko jestem akurat u, z wizytą u Agro Zetosiaka. Kanał jego będziecie mieć w opisie pod tym właśnie filmem, jak i pod każdymi nowymi filmami, które na tym kanale dla Was je publikuję. No i co? Agro Zetosiak zgodził się, że mogę nagrać jego hodowlę królików, a szczególnie to będzie ścielenie sumą klatek, bo były wyrzucane oborniki. Więc no tutaj co nieco może uda się zauważyć za chwilkę, jak tutaj dobrze pójdzie. Także zapraszam do oglądania i bycia na bieżąco, bo już powracam po raz kolejny. Więc na samym wstępie pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górze pod filmem, komentarza i udostępnienia innym, a także tutaj zapraszam na kanały, które standardowo podawane w opisie są, jak i również na kanał Agro Zetosiaka również zapraszam. Bo jak dobrze pójdzie, no to może coś z moim udziałem u niego na kanale również coś tam zawita, więc słyszymy się za moment. No i dobra, zaczynamy od ścielenia. Pierwsze wiadro, to jeszcze jest drugie przy okazji. Za dużo to też nie będę ścielił. Świeży obornik wyrzucony, to króliki lubią ciepło, bo przez ostatni czas to na termometrach naprawdę zimno w ciągu dnia i w ciągu nocy. Temperatura dzisiaj no to spadła do minus, do minus trzynastu, więc niedawno takich mrozów też tym wszystkim nie pamiętam, kiedy takie ostatnie mrozy też były u nas tu w Polsce. Rozgarniemy, żeby też tutaj, bo ja tam u siebie też mniej więcej. Dobra. Tyle wystarczy? O, na spokojnie. Zamykamy, otwieramy drugą. Wszystkie z dołu generalnie do ścielenia szły. Będą szły, no to akurat już zostały trzy. Jedna jest, to jeszcze zostały do pościelenia ze trzy. Jeszcze tutaj uciekło na ziemię. Może być pewnie, nie? Wiaderko opróżnione, nie ma już nic. Zostało jeszcze tutaj, więc na spokojnie wystarczy.
Pewnie się zastanowicie, drodzy widzowie, dlaczego znowu nie było przez dziesięć dni na kanale filmów. No przez te mrozy i przez te zimne dni, no to za bardzo też nie miałem czasu, bo tu człowiek do jednej roboty chodzi, tu do drugiej. Teraz będą chyba filmy nagrywane już na zapas. Więc jak dobrze pójdzie, no to już od kolejnych dni nowe filmy będą się pojawiać regularnie. Filmy shorts myślę, że również powrócą. Więc no wszystko na kanale powinniście dobrze obserwować, co się będzie się działo. A najbardziej zachęcam do zagłosowania na karcie społeczności w ankiecie. Bo ankieta cały czas dostępna do zagłosowania, więc im więcej głosów, tym lepiej. O, to jest ta samica tutaj. Więc no generalnie takich królików nie hoduję, co tutaj są. Jeszcze jeden został, co kupiłem. Także Zetosiaka, ale również idzie na sprzedaż, więc generalnie no też tak z tym wygląda. Dobra, i ze ścielenia to będzie na tyle, drodzy widzowie. Dzięki wam serdecznie za oglądanie z tego miejsca. Krótki film, ale warto było. Więc dziękuję za oglądanie. W imieniu Agro Zetosiaka również dziękuję, że mogłem pościelić mu w klatkach, więc jak najbardziej królikom teraz pasuje, ciepło, więc to najważniejsze. A więc jeżeli wam się podobało, zostawiajcie jak najwięcej łapek w górę, komentujcie też, udostępniajcie innym i zapraszam na kanały standardowo podawane. No i do zobaczenia już w nowych filmach i w nowych filmach również shorts na tym kanale, więc do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.